Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu posłowie z Mazowsza głosem mieszkańców województwa w Sejmie. Otwarcie drogi w Kobylanach i nowy sprzęt dla szydłowieckich strażaków. Planowane inwestycje w subregionie siedleckim ze wsparciem z rekordowego budżetu Mazowsza w 2024 roku. Do Sejmu podczas tegorocznych wyborów parlamentarnych weszło 68 posłów z Mazowsza, 23 kobiety i 45 mężczyzn, a w Senacie Mazowsze reprezentuje 12 senatorów. Sprawdziliśmy, jakie kwestie związane z regionem będą dla nich istotne w trwającej kadencji.
Wśród 68 posłów z Mazowsza mandaty do Sejmu zdobyło również trzech radnych Sejmiku Województwa: Mirosław Adam Orliński z PSL, Piotr Kandyba z KO i Marcin Grabowski z PiS. Mazowsze reprezentuje również m.in. Bożena Żelazowska z PSL. Zapytaliśmy ich, jakie sprawy związane z regionem są dla nich istotne i ważne.
Bardzo to jest dla mnie odpowiedzialne zadanie. Reprezentując ten obwarzanek, mój okręg, myślę też o wszystkich samorządach, o tych 8 powiatach, które wchodzą w skład mojego okręgu. Myślę o edukacji, o zdrowiu, o rozwoju samorządów, o budowie dróg.
Na pewno temat komunikacji, wykluczenia komunikacyjnego, na pewno temat dróg, temat CPK bardzo ważny dla Mazowsza, temat A50, koleje dużych prędkości. Będę działał na poprawę życia, bezpieczeństwa mieszkańców Podwarszawia. Tu będę się koncentrował i tu jest temat bardzo ważny ustawy metropolitalnej. Ta ustawa powinna dać nam około miliard złotych z naszych wspólnych podatków na poprawę komunikacji.
Teraz jako poseł na Sejm będę starał się umacniać samorząd terytorialny, także zabierając głos tutaj w dyskusji, zabierając głos w sprawie budżetu państwa. Musimy zmienić także dochody jednostek samorządu terytorialnego, musimy dokonać decentralizacji. Tutaj jako wychowanek tego samorządu województwa chcę bardzo mocno podkreślić, będziemy walczyć o samorząd terytorialny, będziemy walczyć o jego kompetencje, a przede wszystkim środki, bo kompetencje łatwo jest przekazać, ale też trzeba przekazywać środki do tego samorządu.
W Sejmie Mazowsze reprezentuje również Piotr Zgorzelski z PSL, który pełni funkcję wicemarszałka Sejmu, oraz Marcin Kierwiński z KO, będący ministrem spraw wewnętrznych i administracji Polski.
Mieszkańcy miejscowości Kobylany Kolonia w gminie Skaryszew mogą już podróżować nową drogą gminną. Jej budowę kwotą 250 tysięcy złotych dofinansował samorząd województwa. Przekazał także specjalistyczny sprzęt dla strażaków ochotników z 5 strażnic z gminy Szydłowiec.
Całkowity koszt inwestycji to ponad 804 tysiące złotych, z czego 250 tysięcy złotych to dofinansowanie z samorządu województwa mazowieckiego.
W każdym aspekcie ten krwiobieg taki komunikacyjny jest bardzo, bardzo ważny. W obecnych czasach wszystkie te drogi, które były jeszcze gruntowe, powinny być o podwyższonym standardzie i zrealizowane na wiele, wiele lat, tak aby służyły mieszkańcom, tak jak ta droga, którą mamy okazję dzisiaj otwierać.
To jest odcinek blisko 700 metrów drogi asfaltowej, 5-metrowej, z poboczami utwardzonymi, z odwodnieniem.
Ze wsparcia województwa skorzystali również strażacy ochotnicy z 5 jednostek OSP w gminie Szydłowiec. Trafił do nich specjalistyczny sprzęt zakupiony w ramach programu Mazowsze dla Straży Pożarnych.
Ilekroć bywam w jednostkach, to widzę te zmiany, które następują. Dzisiaj ochotnicy, szczególnie w tej szpicy tak zwanej, czyli z jednostek, które są w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, są doposażane dzięki budżetowi samorządu województwa mazowieckiego w stopniu znaczącym.
Na stole jest sprzęt stricte specjalistyczny. Dlaczego jest tak ważny? No dlatego jest ważny, że ratuje życie.
Do tego czasu nie mieliśmy defibrylatora AED w naszej jednostce, <clears throat> a jak wiadomo, może uratować życie. Kamera termowizyjna może nam pomóc na przykład zlokalizować zarzewie ognia gdzieś w jakichś trudno dostępnych miejscach, gdzie gołym okiem po prostu ognia nie widać.
W tym roku władze województwa na modernizację strażnic oraz zakup samochodów i specjalistycznego sprzętu dla mazowieckich strażaków ochotników zarezerwowały w budżecie ponad 30 milionów złotych.
Ponad 142 miliony złotych na inwestycje w subregionie siedleckim i powiecie mińskim i blisko miliard złotych dla samorządów lokalnych, stowarzyszeń i organizacji pozarządowych. Tak przedstawia się budżet województwa na ten rok. Pieniądze pomogą zmodernizować placówki medyczne w regionie siedleckim, wybudować nowe drogi, zrewitalizować obiekty kulturalne czy przywrócić linię kolejową do Sokołowa Podlaskiego.
W regionie siedleckim najwięcej, bo blisko 70 milionów złotych z budżetu województwa trafi do placówek medycznych. Dzięki wsparciu Mazowiecki Szpital Specjalistyczny w Siedlcach zostanie rozbudowany o nowy obiekt Siedlecki Ośrodek Onkologii. W szpitalu w Garwolinie kontynuowana będzie budowa budynku dla dziennych oddziałów rehabilitacji, a Siedleckie Pogotowie Ratunkowe otrzyma karetkę bariatryczną.
To, co dla nas też jest naprawdę bardzo ważne, to inwestycje w zdrowie. To jest prawie 70 milionów złotych, które dedykujemy zarówno na rzecz naszego szpitala siedleckiego, 750 tysięcy karetka bariatryczna dla Meditransu.
Blisko 50 milionów złotych samorząd województwa przeznaczy na budowy, modernizację i remonty dróg w regionie siedleckim. Wybudowany zostanie również most na rzece Bug w Krzemieniu Wieś.
Jak Państwo wiecie, drogi są bardzo ważnym czynnikiem rozwoju. Dlatego też staramy się, żeby na te drogi też szło jak najwięcej środków.
Na zadania drogowe tutaj na subregion jest ponad 50 milionów złotych przewidziane. Także tutaj w okolicy powinno się dość dużo dziać, żeby ta infrastruktura drogowa się poprawiła.
Ponad 14 milionów złotych pochłoną inwestycje w siedleckich placówkach kultury. Zmiany czekają m.in. Muzeum Treblinka oraz Muzeum Zbrojownie na Zamku w Liwie. Prawie 2 miliony złotych samorząd przeznaczy również na przywrócenie linii kolejowej do Sokołowa Podlaskiego. Projekt zakłada rewitalizację linii kolejowej nr 55, dzięki czemu miasto zyska bezpośrednie połączenie z Warszawą. Kontynuowane będą także programy wsparcia, na które samorząd województwa przeznaczył w tym roku ponad miliard złotych.
Od 1 stycznia na Mazowszu przybyło 11 nowych miast. Najwięcej, bo aż 7, pojawiło się w subregionie radomskim.
Większość miejscowości utraciło prawa miejskie w wyniku represji po powstaniu styczniowym w 1870 roku. Łączy je również przybliżony okres rozwoju i nadania praw miejskich, czyli XIV lub XV wiek.
Chodzi o to, aby tak naprawdę mieć poczucie takiego dokończenia czegoś, co kiedyś było zaczęte, kiedyś te miejscowości były miastami, a zostało im to odebrane. Ja się cieszę, że kolejne miasta są na mapie tych miejscowości z regionu radomskiego.
W województwie mazowieckim status miasta otrzymały m.in. Głowaczów i Magnuszew w powiecie kozienickim oraz Przytyk w powiecie radomskim.
Procedura była dosyć długa, długo na to czekaliśmy. Zależało nam na tym, żeby to przywrócić, co kiedyś zostało zabrane. Ogromnie się cieszymy, ponieważ no wiadomo, że prestiż samego Głowaczowa na pewno wzrasta.
Bardzo się cieszymy na tym i mieszkańcy również, ponieważ to są po raz trzeci nadawane prawa miejskie. My odzyskaliśmy prawa miejskie, które zostały bezprawnie odebrane nam po powstaniu styczniowym. Również takim bodźcem dla takich małych miasteczek jest możliwość skorzystania z nowych funduszy i myślę, że w tym momencie zainteresowanie inwestorów, którzy chcieliby zainwestować pieniądze, a bliskość Warszawy ku temu pozwala na tym, to na pewno jest to szansa rozwojowa, żeby Magnuszew się rozwijał.
Przytyk już miastem był. Utraciliśmy prawa miejskie w 1869 roku. W ostatnich latach analizowaliśmy wspólnie z Radą właśnie tą kwestię i uznaliśmy, że właśnie teraz jest ten dobry moment w tą rocznicę oczywiście powstania styczniowego.
Zapytaliśmy również mieszkańców, co myślą o przywróceniu praw miejskich swoim miejscowościom.
Super sprawa, że odzyskaliśmy te prawa miejskie, no bo jest to na pewno z korzyścią dla miast. Jest to prestiż, jest to pozyskiwanie środków unijnych na pewno.
Bardzo się z tego powodu cieszę. Myślę, że cieszą się przede wszystkim mieszkańcy tychże miast. Nowe wyzwania, co za tym idzie dla mieszkańców, dla osób, które będą przybywać do tych miast, taką mam nadzieję.
Bardzo się cieszę z tego powodu. Na pewno jest to duża szansa dla takich miast.
Od 1 stycznia 2024 roku w województwie mazowieckim jest już 110 miast.
Po raz ósmy wystartował konkurs Lekcje o Mazowszu. Na zwycięzców czekają nagrody pieniężne. Projekty scenariuszy można zgłaszać do 25 marca.
Bohaterkami tegorocznej edycji konkursu są kobiety Mazowsza. Mogą być to mazowszanki zasłużone dla historii regionu bądź kobiety współczesne, aktywne w dziedzinie kultury, sztuki, nauki, sportu, polityki czy działalności społecznej, których działalność przynosi korzyści dla Mazowsza i jego mieszkańców.
Jeżeli znajdziecie mądre, ważne kobiety, które działają na rzecz naszego regionu, na rzecz edukacji, na rzecz projektów społecznych, na rzecz zdrowia, kobiety mądre, aktywne, one mogą być tematem tych naszych lekcji o Mazowszu. To są ważne momenty. Żeby poznać Mazowsze, musimy poznawać również ludzi, a tym razem kobiety.
Chcemy pokazywać te kobiety i chcemy, żeby one dzieliły się swoimi doświadczeniami.
Do konkursu mogą zgłosić się nauczyciele oraz wszyscy, którzy z oddaniem służą edukacji, kulturze lub są związani z instytucjami oświatowymi. Na laureatów czekają nagrody finansowe od 1000 do 2500 zł. Scenariusze wyłonione w konkursie zostaną wydrukowane w formacie książek i trafią do mazowieckich szkół i bibliotek i będą stanowić pomoc dydaktyczną dla nauczycieli. Zgłoszenia można wysyłać do 25 marca. Szczegóły konkursu dostępne są na stronie mazovia.pl.
Oczywiście zachęcamy nauczycieli i pracowników oświaty do udziału w konkursie. I to wszystko w dzisiejszym programie. Do zobaczenia za tydzień.
Są takie chwile, które zmieniają cały Twój świat. Są takie miejsca, w których odkrywasz go na nowo. I tacy ludzie, którzy wskazują Ci drogę. Są takie momenty, w których wszystko jest w Twoich rękach. Warto być wtedy razem. Są takie sytuacje, w których trzeba się zatrzymać, spojrzeć wstecz i pamiętać o swojej historii, aby z odwagą patrzeć w przyszłość, mieć wspólny cel, po to, by razem sięgać po sukces. I najważniejsze to mieć dobry plan. Mazowsze. Nasze miejsce na ziemi.